Uwzięli się na Sienkiewicza. Jakubiak o krytyce lektury. Marek Jakubiak, rdzenny mieszkaniec Afryki zgodnie z nomenklaturą przyjętą w Polsce jest murzynem. Warto przyjrzeć się książce W pustyni i w puszczy i zastanowić, czy nadaje się dla małych dzieci, mówił w Polsat News poseł Lewicy Maciej Gdula. O jego słowa zostali zapytani w programie Punkt Widzenia na antenie Polsat News były poseł Marek Jakubiak oraz przewodniczący Stronnictwa Demokratycznego Paweł Piskorski. Słowa posła Lewicy wywołały dyskusję nie tylko na temat kanonu lektur szkolnych. Wrócił również temat określenia Murzyn. Murzyn kojarzy mi się z Afryką, rdzenny mieszkaniec Afryki. Zgodnie z nomenklaturą przyjętą w Polsce jest murzynem, mówił Marek Jakubiak w Polsat News. Nie ma się co tutaj wygłupiać, wstydzić. Jesteśmy Europejczykami, dodał. Czy na kontynencie afrykańskim słowo Europejczyk będzie też zamienione? Pytał Jakubiak. My nie nazywamy murzynów czarnymi, tak jak to robią, czy robili, Amerykanie, stwierdził. Natomiast, jeśli chodzi o profesor Gdulę i jego bardzo głębokie przemyślenia na temat w pustyni i w puszczy, to nie wiem. Oni się uwzięli na Sienkiewicza? Czy jak? Coś przeszkadza chłop im w ogóle w historii Rzeczpospolitej? Mówił Jakubiak. O kwestii lektury w pustyni i w puszczy oraz dyskusję w sprawie określenia Murzyn zapytany został również przewodniczący Stronnictwa Demokratycznego Paweł Piskorski. Wydaje mi się, że jest to kwestia zmiany wrażliwości, a u niektórych osób nawet zmian nadwrażliwości, powiedział.